Cześć, witam serdecznie w takim krótkim, szybkim odcinku, jak to z córką pokonałem pszczółkę, ps, brzydką pszczółkę, jak ona się nazywa. W każdym razie tutaj jest, yy, gramy we dwójkę, po lewej stronie ja z życiem trzy, już mam teraz po, po prawej córka cztery, ja jestem niebieski, yy, a moja córka czerwonym, w czerwonym stroju. No i pierwsza akcja, bijemy się w ulu z tą pszczołą, której jeszcze na ten moment nie ma, ale jest o tyle niebezpiecznie, że z dołu idzie miód, podchodzi do góry, nie można go dotknąć. Tutaj są platformy i też trzeba odpowiednio po nich skakać. Mamy te ciosy, pociski samonaprowadzające, więc tylko one są ogólnie słabsze, zadają obrażenia niż taki zwykły strzał. No i ona teraz ma tutaj kolejne fazy, czyli wypuszcza takie fioletowe kule, które trzeba omijać, ale można je w sumie też dezaktywować podwójnym skokiem, uderzając w nie. Kolejna faza, kiedy wypuszcza taki trójkąt i z wierzchołków wy, wy, wystrzeliwuje jeszcze pociski. Ogólnie cały film trwa, czy całe przejście około dwóch minut, ale wszystko to przechodziliśmy godzinę, bo to nie jest takie proste, jak się wydaje. To jest poziom zwykły, taki rozszerzony, inny niż poziom prosty. I kolejna faza, kiedy puszcza bomby, które lecą po jednej i po drugiej stronie łańcucha. Ważne, aby się skupić na, na jednej stronie i omijać odpowiednio. Ja już oczywiście nie żyję, a moja córka z trzema życiami nadal. I to jest ostatnia faza, której nie ma w poziomie prostym, a jest w poziomie zwykłym. Trzy życia, więc jest duża szansa, że... Czy ja wiem, że ona przejdzie, tutaj po prostu dogrywam tylko komentarz do tej całej naszej walki, bo podczas grania tutaj nie ma czasu, żeby w ogóle coś komentować. Ona y, ma fazę taką właśnie z tą tarczą, piłą tarczową. Też trzeba uważać na skrzydła, jak ona rusza tymi skrzydłami. No i teraz są te rękawice, które trzeba omijać. Trzy życia nadal, więc super sprawa jest i cały czas nadzieja i czekamy na ten finalny efekt informacji o tym, że została pokonana, ale tutaj nadal udaje się i tutaj niestety tarcza, piła tarczowa dostaje. Dwa życia zostały, tutaj znowu rękawica, trzy i już jest nerwówka, ale w tym momencie knockout i to jest wielka radość, naprawdę, jak po godzinie, gdzie masz po dwie minuty walki, w końcu wygrywasz, masz tą informację, że knockout i potem się okazuje, że grałeś godzinę, tam milion razy powtórek, a tu dwie minuty jedenaście. Cała walka zajmuje, ocena C, nowy rekord, bo to pierwsze przejście na tym poziomie zwykłym. I teraz pozostaje nam tylko pokonać kolejnych wrogów. Psebzydła Pscółka, tak się nazywa. Kolejni wrogowie i idziemy do końca gry.